Witajcie w kolejnym odcinku Podwarszawskich Nowości. Dziś chcę opowiedzieć o zmianach w kursowaniu linii L33 i L39. Zapraszam do oglądania. Jak przekazuje ZTM, nowe połączenie zyskają mieszkańcy Józefosławia i zamienia linia L33 zostanie wydłużona. Niebieskie autobusy, po przejechaniu przez osiedla po północnej stronie trasy S7, dojadą do ulicy Puławskiej i dalej przez ulicą Energetyczną do Józefosławia, gdzie zrobią okrążenie przez Julianów, by wrócić do przystanku Wilanowska przy Rondzie Praw Kobiet. Skrócona zostanie bardzo długa trasa linii L39. Po dojechaniu do Mysiadła, autobusy skończą przy przystanku Dąbrówka. Dzięki tym zmianom mieszkańcy Józefosławia zyskają bardziej punktualne połączenie do Piaseczna, więcej kursów w stronę ulicy Puławskiej, a dojazd do stacji Warszawa Jeziorki będzie nadal możliwy za pomocą L33. Tyle za strony ZTM, a ode mnie ciekawostka, że ZTM odznaczył tylko nowy fragment trasy linii L39 w jednym kierunku jako nowa trasa, a linia L33 nadal trasy oznaczonej na niebiesko nie posiada. Dzięki za uwagę.